W pierwszym czytaniu dzisiejszej liturgii słowa słyszymy o Achazie, który ma prosić dla siebie o znak. Ten wymawia się od tego, tłumacząc, że nie chce wystawiać Pana na próbę. Prorok Izajasz daje mu obietnicę, że otrzyma znak w dziewicy, która porodzi syna, któremu nada imię Emmanuel. W dzisiejszej Ewangelii spotykamy Józefa, który staje w sytuacji, wobec której aż prosi się o znak, co mam zrobić, co począć w sytuacji, w której nie widzę prostego wyjścia. Moja żona jest brzemienna. Lud, który według prawa będzie domagał się ukamienowania. Józef, który chce oddalić swoją żonę, aby ją ratować. Nie wie, co ma robić. I Pan we śnie Józefa odpowiada na jego zmaganie, na jego trud. Za świętym Janem od Krzyża można powiedzieć, na noc, w której się znajduje, noc ciemną, noc, w której nie wie, co począć, w którym kierunku zmierzyć, jak postąpić. Nie bój się, Józefie, albowiem z Ducha Świętego jest to życie, które poczęło się w Twojej małżonce. Może tak zdarzyć się i w naszym życiu, że będziemy zmagać się z różnymi nocami, sytuacjami, w których nie będziemy wiedzieli, co zrobić, jak postąpić. Wiele razy przyjdą myśli, gdzie w tym wszystkim jest Pan Bóg, dlaczego nie odpowiada, dlaczego nie reaguje, dlaczego dopuszcza do przeróżnych zmagań, trudnych doświadczeń, cierpienia, bólu, lęku. Co mam wtedy zrobić? Dzisiaj to słowo w przededniu świąt Bożego Narodzenia chce nam dodać odwagi. Nie bój się. Z Ducha Świętego jest to, co przeżywasz. Duch Święty cię przeprowadzi. Bóg jest obecny, gdyż jest Emmanuelem, Bogiem z nami. Światłem, które świeci w ciemności. Światłem, które rozprasza blask nocy. Światłem, które wnosi życie. Nie bój się. Nawet jeżeli dzisiaj doświadczasz czegoś, czego nie rozumiesz, stoisz przed czymś, czego się boisz, boisz się podjąć decyzję, nie bój się wołać do Pana. On jest, jest dla Ciebie, jest przy Tobie. Tajemnica wcielenia, którą będziemy za kilka dni świętować, mówi nam o tajemnicy, która chce się wydarzyć w Twoim życiu. O tym, że Bóg chce narodzić się w Tobie, pośród ciemności życia, z którymi przychodzi Ci się dzisiaj zmagać. Nie bój się, jestem Emmanuel, Bóg z nami.